Marszałek, widzę, że już wszyscy kojarzą mnie z socjalistów wierzących i niewierzących i tak właśnie zacznę. Wszyscy psujecie telewizję od wielu lat. Nie ma to żadnego znaczenia, czy to jest SLD, PSL, Platforma, PiS. I dzisiaj mamy tego dowód. Za ten kicz, szczerze mówiąc, słusznie Max Kolonko mówi, że nie należałoby w ogóle nic płacić i w ogóle sprywatyzować, dlatego że nie ma żadnych mediów narodowych. Nie było wcześniej telewizji z misją publiczną, tylko była telewizja partii politycznych, które usprawiedliwiają działania rządów. Jaką mamy gwarancję, że te media nie będą mediami rządowymi? Żadnej. Dobra zmiana już była wielokrotnie pokazana. Szanowni Państwo, skąd w ogóle 15 zł? Jak to Państwo obliczyliście? Czy są jakiekolwiek realne obliczenia? W moim przekonaniu nie. O tym, że telewizja jest fatalnie zarządzana, KUKIZ'15, słusznie. Proszę zobaczyć, jak się to hasło szybko przewija. Bardzo dziękuję. KUKIZ'15, 15-złotowy KUKIZ'15. Bardzo dziękuję, panie pośle. Chciałbym tylko stwierdzić w takim razie, jak przetłumaczyć Prawo i Sprawiedliwość. Wierzący. Szanowni Państwo, fatalnie zarządzane telewizja to m.in. TVP Polonia. No nie bez przyczyny Max Kolonko mówi, że podpisano umowę w 90 którymś tam roku i za ten kicz płacimy jakiejś prywatnej firmie i temu będzie służyć ta telewizja. Czy znowelizujecie w takim razie, szanowni państwo, konstytucję, bo nie było chętnych do nowelizacji konstytucji, i zetniecie Krajową Radę Radiofonii i Telewizji? W moim przekonaniu ta Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji jest kompletnie niepotrzebna. Jest przedmiotem gry od wielu lat. Czy w normalnych państwach jest Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji? No pewnie, że jej nie ma. W normalnych krajach jest pluralizm mediów, a wy dajecie jedno miejsce opozycji. Szanowni Państwo, to może od razu, skoro 15 zł, to oddajcie wszystkie miejsca KUKIZ'15 i to będzie najlepsze prawo, żeby ta telewizja dobrze funkcjonowała. My zatrudnimy pewnie Maxa Kolonkę jako prezesa i wreszcie będzie się dało to oglądać. Szanowni Państwo, ale jest ciekawostka w tej ustawie. Ustawa daje możliwość prezentowania tego, co mają do powiedzenia partie polityczne. I znów nas dobijacie, bo my nie jesteśmy partią polityczną. Zatem dla nas miejsca nie wystarczy. I znowu chyba wejdziemy tylnymi drzwiami przez te 15 złotych. W takim razie każdy, kto 15 złotych nam płaci tego idiotycznego abonamentu, w takim razie będziemy mogli wyrażać jego wolę. Ale niestety partie polityczne, wiecie Państwo, jakie partie będą? Partia Leszka Bubla, który produkuje jakieś antysemickie teksty. Im Państwo dacie czas. Natomiast największa siła obywatelska w tym Sejmie nie będzie miała czasu. Dlaczego? Bo jest śmiertelnie niebezpieczna.
A teraz państwu powiem, dlaczego jest śmiertelnie niebezpieczna. 17 sekund. A wiecie państwo dlaczego? Od czwartku ubiegłego widzicie państwo, jak wyglądają media. Kiedy państwo manipulujecie opinią publiczną, zrobiliby to wszyscy. Jakieś deale, jakieś nie deale. Szanowni państwo, pierwszy raz zobaczyłem wiadomości od 3 lat, bo nie oglądam. Komuna głęboka, populistyczna i to będzie z mediów publicznych. Uwolnijcie media, zakażcie płacenia tych 15 złotych, bo niektórzy mają 2 liczniki, 3, 5 liczników. Proszę na to zwrócić uwagę. Psujecie państwo telewizję jak od 26 lat. Urban by się uśmiał.